To był dramat i to w 5 aktach, ale uspokajamy, nie mówimy o egzaminie, ale o tym, co się w nim znalazło.
Balladyna pozytywnie zaskoczyła dzieci.
Mówi nam Dagmara Dziubińska, wicedyrektor Społecznej Czwórki w Poznaniu, którą odwiedziliśmy z naszą kamerą. Przed egzaminem było dużo stresu, tuptania nogami czy zabawy długopisem, oczywiście czarnym. Najgorsze na pierwszy ogień, słyszymy.
A który według was może być najgorszy?
Polski, język polski.
Czyli dzisiaj najgorszy.
Tak.
A dlaczego akurat polski?
Bo najgorzej mi idzie z polskiego, w sumie ze wszystkich przedmiotów egzaminacyjnych.
Którego egzaminu się najbardziej boisz?
Polskiego.
Czyli dzisiaj najgorszy.
Tak.
A czujesz się dobrze przygotowany?
Tak.
Trochę się stresujemy, ale liczymy, że wszystko będzie dobrze.
Ale który z nich będzie dla was najgorszy?
Myślę, że z matematyką mogą być ewentualne trudności.
Ale czujesz się dobrze przygotowany?
Tak.
Dziwne, że się ludzie boją. To cytat z Balladyny, ale uczniowie ósmych klas już na pewno o tym wiedzą. Strach ma wielkie oczy, to po egzaminie też sobie utrwalili.
Panie polonistki w zasadzie mówiły o tym, że wszystkie z tych tematów zostały powtórzone, że uczniowie z wielkim spokojem wychodzili z sal egzaminacyjnych.
Skupieniu pomaga absolutna cisza i spokój wewnątrz szkoły. Młodsze klasy w te dni uczą się w terenie.
W dniach egzaminów są zielone szkoły, więc cała szkoła do godziny 8:30 musi opuścić budynek.
Powtórzone zostały wszelkie formalności, ich zapamiętanie mogło przyprawiać o prawdziwy zawrót głowy. Najpierw uczniowie losowali numerek stolika i pobierali specjalne kody, które wpisywali na arkusze egzaminacyjne. Potem odbezpieczali karty i sprawdzali, czy żadnej ze stron arkusza nie brakuje. Wszystko trwało około pół godziny, a i tak były rzeczy, o których łatwo zapomnieć.
Przykład są wymogi co do koloru długopisu. Mogą tylko pisać długopisem czarnym. Muszą pracę zakodować, nie może pojawić się imię i nazwisko na pracy takiego ucznia. Tak więc troszkę to wszystko trwa.
Wyniki egzaminu wraz z ocenami końcowymi będą brane pod uwagę podczas rekrutacji do szkół ponadpodstawowych. Przyda się więc dobry wynik, by znaleźć miejsce w wymarzonej szkole. O to ma być łatwiej niż rok temu, słyszymy z Urzędu Miasta.
Mamy przygotowane tyle miejsc, ile jest tegorocznych absolwentów w szkołach podstawowych w Poznaniu i oczywiście tych szkołach podstawowych w powiecie poznańskim.
W całym kraju do egzaminu ósmoklasistów przystąpiło ponad 500 000 uczniów. Na wyniki będą musieli poczekać prawie półtora miesiąca. Poznają je 3 lipca.
Dzisiaj język polski, jutro matematyka, a egzaminy zakończą się w czwartek egzaminem pisemnym z języka obcego. W imieniu redakcji WTK życzymy ósmoklasistom połamania długopisów. Błażej Filipiak, Puls Dnia.